Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przez serdeczny kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku dotarliśmy do Gloucestershire, jak i rozpoczęliśmy wątek owego miasta. Z tego co się dowiedziałem, podobno po Gloucestershire mamy udać się do Nottinghamshire, w którym to po skończeniu wątku owego hrabstwa będziemy zmuszeni w pewnym stopniu, żeby wrócić do Kruczej Przystani, porozmawiać tam z Sigurdem, bo oczywiście nie będziemy mogli zasięgnąć rady, jeżeli chodzi o Hamtunscire u Randvi, więc będziemy musieli, na to wychodzi, że spieszyć się, jeżeli chodzi o e, tajemnice, które mamy tutaj do uzupełnienia, bo na to wychodzi, że niedługo będziemy kończyć grę. Też chciałbym tutaj możliwe, że skończyć mm, tajemnice, które są w Hamtunscire, bo jednak do Hamtunscire mamy się udać, tak mi się wydaje, dopiero po skończeniu wątku z Sigurdem, jest tak jakby po zakończeniu głównego wątku fabularnego, co jest też dość ciekawą sprawą. Też się dowiedziałem, że tutaj w zadaniach, jeżeli chodzi o Kruczą Przystań, to mamy właśnie e, krótką historię ukrytych, którą możemy zdobyć w świecie poprzez odkrywanie w pewnym stopniu tych takich drogocenności, w zasadzie bogactw, czy jak to woli je nazywać, dlatego że tam dostaniemy i mm, zbroję ukrytego, czy ukrytych, nie wiem zbytnio jak mogę to nazwać, jak i też dostaniemy w miejscu owej, e, owego skarbu liścik, który będzie właśnie tą całą kartką z kodeksu. Takich kartek jest sześć, czyli sześć skarbów, czyli akurat cały komplet. Ja akurat te skarby chciałem sobie pozdobywać, bo według mnie to nie jest jakieś wybitnie ciężkie, staram się udać tylko do e, pokazanych miejsc, które są <laughs> oczywiście opisane w poradniku, więc to raczej sobie oznaczę dopiero w sytuacji, w której skończymy wątek tego miasta, tego, jak i tutaj tajemnicę w Hamtunscire. Wydaje mi się to być też fajnym wyjściem. Do tego też chciałem tutaj skończyć w zasadzie te wszystkie rzeczy, które jesteśmy w stanie tutaj zrobić, żeby mieć jak najlepszy procent ukończenia gry. Różne najazdy też, mistrzowskie wyzwania również, one nie są jakieś ciężkie i co można zobaczyć, mam Irlandię. Dokupiłem akurat dodatek, według mnie dodatek bardzo świetny jest. Widziałem mniej więcej o co w nim chodzi. Nowy region Irlandia bardzo mi pasuje. Też jeżeli chodzi o nowy wątek pewnego rodzaju członków zakonu, czyli właśnie dzieci, dzieci Edenu? Kurczę, już nawet nie będę jak oni się nazywali, nazywali, ale akurat w Irlandii mamy fajne według mnie akcje z tymi wszystkimi druidami. Akurat taki typ wierzeń mi akurat bardzo pasuje i uznałem, że coś takiego Może też się przydać. Też uznałem, że chyba sam dodatek spróbuję zrobić na sto procent, jeżeli chodzi o e, sto procent, czyli wykończenie wszystkich hrabstw, które tam będą w Irlandii. Nie, czy to są hrabstwa, czy jakieś inne regiony, ale akurat to nazywam hrabstwami. Czyli będę chciał mieć wszystkie bogactwa, tajemnice, jakie artefakty zrobione. Nie liczę w tym map skarbów, ale postaram się zrobić oczywiście, że jak najwięcej. Więc póki co jesteśmy w Gloucestershire, w którym mamy misję Pierwsza noc Samhain, czyli pierwszy rozdział historii. Eivor przybywa do Gloucestershire, aby pobłogosławić e, zrękowiny Gunnara i wziąć udział w uroczystościach z okazji Samhain. Czyli tak jakby święta, niezbytnio jak mogę je opisać, ale też się tutaj dowiedziałem, że mniej więcej w tej okolicy, chyba nawet i tutaj, albo gdzieś bardziej na zachód, będzie jeden, e, będzie jedna strona kodeksu, czyli też jeden, jedna część ekwipunku ukrytych do zdobycia. Raczej te wszystkie ekwipunki pozdobywam na odcinkach, ale oczywiście po skończeniu pierwszorzędnych aktywności, czyli w tym przypadku oczywiście skończenie wątku miasta, e, wykończenia tajemnic, ewentualnie tamtych też najazdów, bo tutaj widziałem, że niewiele mi brakuje do skończenia. Tutaj mam na przykład najazd, tylko że to jest chyba do Oxenfordshire, no to wychodzi. No i też chciałbym tutaj, e, jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne, to jeszcze zobaczyć, no właśnie, mamy praktycznie że zero surowców, to znaczy surowców jeszcze trochę i powinienem dostać za Gloucestershire e, sto surowców, tylko brakuje mi materiałów budowlanych. I to może być ogromny problem, tak szczerze. Skąd ja niby mam wziąć te wszystkie <laughs> materiały budowlane? Kurde. Chyba nie uda mi się zrobić sto procent, jeżeli chodzi o szósty poziom osady. W sensie sto procent budynków ukończonych. Kurde, nie mam pojęcia.
Eivor, there you are.
Here I am.
To mnie trochę martwi.
So, what adventures did you find in my absence?
Escorted Tewdwr to the shrine of some Christian saint. Our path was not peaceful. We were accosted by a group of boars.
Odd, mae'r path na usually saff. Ti 'di brifo?
But you saved his hide. I bet it was quite the sight, two of you as a pair.
I need a drink.
Try the cider. It's from last year's apple harvest. Skål.
Skål. So, you invited me to a hoodening. What mischief is this?
Ni gwisgo lan fel ysbrydion in Creatures of the Veil. The bag for treats.
Gloucester gives their glut to otherworldly visitors, and if you dress as one, you'll get that bounty yourself.
Freely given? Huh. I've only seen such a thing done at feasts.
Then we turn you into a beastie and have you roam the hills, praying for sweets and drink.
It's hardly a disguise, just a cloak and some bones.
Uuu.
Nonsense. You are the very spirit of the Mari Lwyd. Now, let's hooden. Become the Mari Lwyd, the spirit who sings for cake and ale, and you cannot have your cloak back until we leave.
Wyglądamy zajebiście.
I'll keep this covering, but even a knife to my throat could not make me sing on command.
Shame. I heard your voice clear as a bell. Larks fall from the sky in envy.
Gunnar, if no one else is dressed this way, I will fill your shop with sheep.
No powiem, że wyglądamy zajebiście. Jedna sprawa mnie ciekawi. Czy w ekwipunku mamy zmieniony nasz zestaw? No nie, tylko mi, mamy nałożony, można powiedzieć, że efekt przebrania na to wychodzi. Ej, jak to się pat... Zmieni? Kurde, nie wiem jak zmieniło. A, chyba u naszego kowala trzeba było to zmienić. Że mogliśmy pod dany ekwipunek przyjąć inny wygląd skórki, można by powiedzieć. No ale mi tam pasuje, taka maska wygląda bardzo fajnie. Skończyłem też ostatnio oglądać yy, Upadłe Królestwo, nie, Upadek Królestwa chyba.
Survey the area, Sunan.
Yy, gdzie niby są tutaj jakieś rzeczy do robienia? Skończyłem oglądać trzeci sezon Upadku Królestwa. Chyba taki był tytuł. Kurczę, już nawet nie pamiętam. Nie zwracałem zbytnio uwagi na tytuł, ale powiem, że fajna sprawa jest tym serialem, tylko że trochę mi nie pasuje to, że mamy na Netflixie tylko trzy sezony. Czwarty jest na chyba Canal Plus, a piąty ma dopiero wyjść. Przynajmniej na moment, jak ja to oglądam, to znaczy na moment, jak to e, nagrywam oczywiście.
That house for sure.
Zapukaj. Bo ja tego nie wstawiam od razu, tylko nagrywam parę odcinków na raz i wstawiam raz Odyseja, raz Valhalla.
Trick or treat!
What business have you? Oh, the Mari Lwyd. Right, right. We're doing cakes instead of beer this year. Samhain night and the moon is high. Mari Lwyd haunts my door.
The air is chilling, and ghosts are spilling all across the misty moor.
Oh, ghosts and beasties. Here, spirit, take your reward.
Kurczę, trochę nie skumałem właśnie, o co tutaj chodzi. Ale na to chodzi, że właśnie tak to będzie wyglądało.
Are you playing the role of trickster spirit?
Can trickster spirits see? The eye holes in this mask are terrible.
All it takes is a mask and some sweet cakes to turn you into a gentle skald.
I am not going to sing, Gunnar.
Teraz dopiero widzę te znaczniki, w sensie niby na tych drzwiach też to nie wcze- wcześniej było, tylko że teraz dopiero tak wyraźnie to widzę. Powiem, że fajne takie jakby nawiązanie do dziadów, chociaż nie wydaje mi się, że to było nawiązanie do dziadów, bo jednak Chociaż możliwe tam jest przecież napis w czasie intra, że gra jest stworzona przez wielokulturowy zespół o różnych orientacjach i tak dalej, więc możliwe, że coś takiego właśnie tutaj mogło być. Fajne też tak jakby początki Halloween na to wychodzi, bo jednak mamy tutaj dziewiąty wiek, więc właśnie takie początki w Anglii mogły wyglądać. Zapukaj i zobaczymy, co tutaj będzie. Czyli na to wychodzi, że złą opcję dialogową wcześniej wybrałem, skoro Gunnar nazwa nazwał szachrajem.
Are you ready to rhyme with me?
Down the road from my abode, there is an open vale.
Hope to God this Mari Lwyd doesn't fail.
Ah, have a cake for your troubles then.
Okej, bardzo fajnie. Czemu ciągle spleśniały ser dostajemy?
Ah, lads getting into their cups, scaring the wee ones.
To jest dla mnie trochę bezsensowne. Też tak jakby nie mamy kompletnego mroku, więc niezbyt tutaj to ładnie może wyglądać, a jeszcze zobaczymy.
Mighty warrior, knocker of doors, victor of cakes. How does it feel to pillage what is freely given?
A worthy haul, and a tradition worth keeping up.
No fajna tradycja. E, I też wracając do tego, co mówiłem o serialu, to tak szczerze bardziej mi pasowali Wikingowie, bo jednak tam mieliśmy no, naprawdę bardzo dużo tych wątków, e, jak i no, zajebistą historię. W przypadku Królestwa według mnie fajna może być akcja, po części, jeżeli bardziej się wkręcimy w serial. Ja niestety obejrzałem tylko trzy sezony, bo myślę, że to jest koniec, a tak to czwarty muszę na jakichś innych stronach oglądać, a piąty to nie wiadomo kiedy wyjdzie. Na moment, w którym ja to nagrywam, czy jeszcze na wakacje dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc no szkoda, bo tak się wkręciłem się trochę w historię. Były momenty, gdzie można było się wzruszyć, ale według mnie Wikingowie no po prostu by far serial. Chciałem pożyczyć też Grę o Tron, ale no niestety nie ma na Netflixie, a głównie na Netflixie bym szukał takich seriali. Ostatnio zacząłem też Barbarzyńców oglądać. Bardzo mi się podobają takie filmy. Wkręciłem się na to.
Good!
Oh, thank the gods. We've been waiting for children all night to empty our store so we can go to the party. Have some extra.
Look at these cakes! Sweet as honey, Gunnar. You should see this. Gunnar! My cakes.
Aha, zniknął. Teraz się, gdzie może być Gunnar? Zlokalizuj obszar to pewnie będzie...
Have a look, Sunin.
Aha, tu. Spodziewałem się, że będzie pokazany dom Gunnara z tą jego całą narzeczoną, ale on to powiedział, że jeszcze nie. Też ciekawi mnie, czemu w Winlandii, jak i tutaj w Gloucestershire, nie rozumiemy w ogóle mowy tych ludzi. Przecież według mnie to powinno być zrozumiałe, tak szczerze.
Gunnar! Oh, damn deserter.
Trzeba... O, tam może być. Tylko że mnie ciekawi ta skrzyneczka tutaj. Potrzebowałbym kluczyka, ale czy to będzie takie proste? No nie, no nie, nie rozwalę tego? O, jest, zbierz klucz.
Ciekawe, ile surowców dostaniemy. To jest dość wysoki obszar, dwieście dwudziesty poziom chyba ma. Więc trochę tego może być według mnie. Ale raczej e, stu dziesięciu sztuk surowców nie przekroczymy, mam wrażenie, niestety. E, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto pięć. I tkanina jedna. E, z tego co wiem, to będę potrzebować e, niklu chyba. Tak, sztab niklu. E, bo będą mi potrzebne do jednego ołtarzyka w Hamptonshire albo z Nottinghamshire. Już nie jestem pewny gdzie. Dobra. Fajnie, pozbieramy sobie. Skoro tutaj mamy taki region dość mocno postawiony na takie wierzenia, zabobony w pewnym stopniu, to mnie ciekawią tajemnice, które będą tutaj się działy. Możliwe, że to nam też głównie nastawione na takie wątki. Dlatego właśnie e, Gniew Druidów sobie kupiłem, bo uwielbiam takie wątki.
You are either fearless or stupid, boy, to speak to someone of the Raven Clan this way.
Fitting name for scavengers. Winged rats taking what isn't yours.
I'll pick out your eyes and feed them to your god.
Uuu.
Gunnar, we are guests here. Let him go. We can hooden more. You seem to want your nose broken, so let me oblige.
Christ, im to.
Czekaj, że w sumie dwóch na jednego walczymy, jak sam mogłem sobie poradzić.
It's you lot we should be burning alive.
Are you sure you don't want to stay in Gloucester?
Ło!
They know how to have fun.
Kurde, to było zajebiste. Kurde, bardzo... O, jeszcze R K O zrobił. Bardzo fajny atak. Szkoda, że my takich nie mamy. Chyba że jakieś kombosy mogę robić. Ho!
Horse beard, my leg.
To było zajebiste.
Gunnar!
O nie!
Be
Enough! Keep your brawls to the other side of the river. There's children about.
I don't answer to you, witch.
Thomas Fletcher, I brought you into this world, wiped your mother's birth blood from your face. Mind your tongue.
Czy jakaś pani położna chyba, albo doktor.
Let's see that leg then.
It's nothing.
Careful with the old man. He's had many winters' worth of wounds.
Ti'n lwcus. Modrons o gwmpas to patch this lan.
Ciekawe, czy w takim razie, czy to jest tak jakby wygenerowane na potrzeby gry język, czy jest jakieś normalne tłumaczenie ich mowy? Chyba nie, to byłoby zbyt przekombinowane.
Will he walk again?
The gash is deep. If I cannot save the leg, the pigs will eat well tonight.
That man called you a witch.
I lead those who follow the old ways in Gloucestershire, but I offer my healing services on both sides of the river.
Gweneth, my love, go back to the house and bring me the garlic salve.
And the worms? Are we cleaning or cutting, Mother?
Yes, grab the worms just to be safe. Now go, child. I promise not to cut it off before your return.
Ire, give me strength.
Mae Mam Modron is known am ei hiwmor tywyll gydran.
I'm glad you're all <laughs> finding my mortal injury so funny. Go, Eivor. Make merry and try to loosen Tewdwr's shoulders.
Modron, you don't have to save his leg. I will understand.
That limb will be fine, but no medicine in England will stop the dribble from his mouth. I do not work miracles.
Ho! Porozmawiam z Twedrym. Kurczę, nie wiem zbytnio będzie, jak on się nazywa. A w takim razie ona mówiła, że leczy ludzi po obu stronach rzeki. Czyli na to chodzi, że oni dzielą się jakoś, że na przykład tutaj są ludzie, którzy wierzą w zabobony i tak dalej, a tutaj są ludzie chrześcijanie? Wydaje mi się, że chyba tak mogło to właśnie oznaczać. Tutaj, dobra, już normalnie się przejdziemy mostem. E, powiem, że wątek Gloucestershire bardzo fajny. Nie wiem, o co będzie chodziło w Nottinghamshire, ale to będzie kolejny obszar w Northumbii i to już ostatni obszar dokładnie, e, więc bardzo fajnie. Też jak ostatnio zrozumiałem, że przecież Winchester jest stolicą Wessexu, e, tutaj jeszcze Jorvik jest stolicą Northumbii i tutaj był Lunden. Tylko nie pamiętam, o, tutaj był stolicą Mercji chyba jest, jeżeli dobrze pamiętam. E, Lunden, czyli Londyn, Oxenfordshire, tutaj gdzieś, gdzie on był? O, tutaj. To Oxenfurt? Nie, Oxenfurt był w Wiedźminie. Wiem, że jakieś były takie tłumaczenia tych wszystkich miejsc, ale zbytnio już nie pamiętam. Ale dobra, zabierzmy się w takim razie za wątek tutaj dalej fabularny. Kurczę, przydałoby się ten znak odblokować. Czy to mi coś dużo da? Ale tak nie do końca, ale mam tam jakieś zadanie. Pewnie to będzie pyskówka. Więc to mnie trochę nie... chociaż w pewnym stopniu cieszy, bo jednak będę mieć chyba już szósty poziom charyzmy. I wydaje mi się, że to właśnie może być ostateczny poziom charyzmy, bo jednak kurczę, to regiony nam się już kończą, żeby były jakieś e, pyskówki. Chociaż wydaje mi się, że w Hamtunscire może być jedna i tak, to będzie przedostatnia, jeżeli tutaj już taka by była. Bo pamiętam, że mam chyba piąty poziom i dwa na cztery pyskówki zaliczone. Więc mi tam jak najbardziej pasuje. Nie wiem zbytnio, czy długi jest tutaj wątek, ale z tego co patrzyłem na YouTubie to dość krótki, więc no zobaczymy, bo chciałem też tutaj jakoś fajnie się wyrobić z czasem, bo póki co mam chyba sześćdziesiąt siedem godzin gry. Już w sumie nie pamiętam, ale no taka dziewięćdziesiątka może chyba stuknąć, mam wrażenie, bo jeszcze mam sporo rzeczy do porobienia.
With bitter Eivor, there you are.
Tewdwr.
You're well met. Gwilym here has challenged my honor in a contest of drinks.
Join us. The lad will be easy pickings.
Give me a cup.
Some ale, then.
One for me as well.
Dobra, czyli trzeba się postarać.
For a shaveling of the Christ Lord, you have a lot of scars, Gwilym.
Not every tonsured man is a wet-eared abbey babe. I came to God after I had scarred my soul with sin.
To holy hearths and humid eyes, it is the best drunkenness returns a man to royal reason. Skull!
A, myślę, że to będą zawody, a jednak nie. Źle zrozumiałem. O, jednak są! O kurde, a już się cieszyłem. Raz. O kurde, tego może być znacznie więcej. Czemu tak dużo rogów tam jest? Możliwe, że nie muszę tego wygrywać, ale wolę to zrobić. O, już nam się chyba chwieje w głowie. Będzie trzeba zaraz używać wsadu, niestety. O, właśnie, ten. Nie no, tak szczerze... O nie!
Did a Gloucester
Got some on your boots?
Ja mówię, że jeżeli nie spieprzymy picia, to będzie w sam raz. Wiem, że to jest taki moment, w którym mamy tak jakby jeszcze bardziej idealne wypicie tego, gdzie jest taki zielony znacznik.
You are sweating.
A nie mam zbytnio pojęcia, jak mało musi być ten okrąg, żeby nam się to zaliczyło. To chyba minimalny? Albo ten duży? Kurczę, już nawet nie mam pojęcia.
Don't hurl into the barrel, okay?
Jeszcze tylko dwa rogi i będzie git.
Your metal.
Mam nadzieję, że ten stan nam minie, bo kurczę, tak robić misję nie wydaje mi się coś. Dobra, to już będzie bardzo proste.
You're going to starve.
Będzie ciekawe, jak taki niby kielich tyle może tego pomieścić, przecież to jest totalny bezsens. Mogliby jakieś większe załatwić tekstury. Jest niemożliwe, żeby aż tyle łyków mogłoby w tym być. No i łatwo. Piaskiem w zadanie wygrywasz. Czyli nic nam się nie stało?
Good effort, Tewdwr. <laughs> This merriment feeds my soul. Here, another drink on me for allies new and old.
Of all the Ealdormen I've met, you're the most unburdened. What is your secret?
None. It is well known. The burdens I carry will soon leave this world with me. So drink to my life and death.
Death?
On się poświęci?
I am to be sacrificed in the Wild Man as king of the harvest, like Ealdorman Simkin before me and all before him.
Aha! Ale czemu?
Horrible barbaric practice. A burnt offering after poor crops. They hope well-fed gods will smile upon them.
A czemu akurat człowieka? Nie mogłyby jakieś zwierzęcia? No niby w zależności tak jakby pro, próśb trzeba dać lepszą ofiarę. Więc to niby to jest zrozumiałe, że Eldermana trzeba poświęcić, ale aż tak?
A toast, then. To Ealdorman Cynon, joyous and generous. Let each man show him loyalty until he suffers death.
My friends, you are kind to me. I'd like to toast my successor, Tewdwr. May he wear the horns head high.
Weak. What is this? Water? I feel like Thor chugging oceans. No effect to my head or step.
<laughs> You heard the man. Give him something stronger.
<laughs> This'll work faster than any tonic.
Good. Give me visions of all creatures that roam these hills, and the sore head tomorrow to pay for it.
Wow, that tastes awful. It feels good, though. Eivor, speak truth. My feelings be damned, I have been an arse, do not deny it. And I, for that, I'm sorry.
A colossal horse's arse, yes.
Soft words from a heartless heathen.
Only fiercer than fire among ill friends. I can be very as nice as a spring gale.
And how nice is that?
Uuu, nie, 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 nie. To mnie właśnie trochę ciekawiło, bo w Odyssey mieliśmy na każdym kroku praktycznie opcję romansowania. A tutaj to jest pierwsza opcja romansowania, oprócz e, naszej Randvi i chyba też w pewnym stopniu Somy. I mamy pierwszy męski charakter. E, nie będzie to.
Tewdwr, with Gunnar and Bridget's marriage, our clans will unite. But we could join by oath as well.
Oh, yes. My first ally as Ealdorman. I accept. We shall make an oath. How do we start?
Yeah, the greatest, greatest oath, and the greatest union. To the oath!
The treaty! The greatest! <laughs> Shh, shh. People are sleeping. More ale to seal our friendship. This way, this way. Look out for the black sow.
Sow? Like pig?
Flaming pig. Chases you home at night. Silly words to scare <laughs> silly children.
<laughs> You see magic as the stuff of children's dreams.
Perhaps I judge too much. Truths I half believe. Foolishness sometimes takes my tongue. I have to piss.
Ah, a great blackness chases stars across the sky in great whirls of color and light. Whoosh!
Here we are. Right inside here.
Tewdwr! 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 Where are you? Hell's breath. What happened last night? Ugh. And the effects of that draft still cling. Tewdwr, are you here?
osiem i pół tysiąca expa? Elegancko. Zacząłem zadania. Mm, Gloucestershire, zagadki i wskazówki. Oskarżono o brutalną napaść, Eivor musi odkryć, co się stało z Tewderem po jego krwawym zniknięciu. Okej, ciekawe. Ja powiem, że akurat bardzo dużo tutaj mamy rzeczy do roboty. A w pierwszej kolejności skończymy Gloucestershire. Zrobimy te mistrzowskie wyzwania, tajemnice. No może być w porządku. Co mi ciągle tak się tutaj świeci? Możliwe, że mask... O, już nie mam tej maski, na to wychodzi. Ciekawa sprawa. No to w ekwipunku nic nowego nie mamy chyba jeszcze, oprócz tych serów, które dostałem jako e, ten cały Słodycz chyba. No nie no, nic tutaj więcej nie ma, co mi się tak świeci niby. Dobra, umiejętności. Co mogę tutaj teraz dać? Niby mogę automatycznie przypisać e, umiejętność jakąś. Ale wolałbym chyba sam sobie to zagospodarować jakoś. Czy ja tutaj już na pewno skończoną całą ścieżkę niedźwiedzia? Nie, tutaj jeszcze. Szukam jakichś połączeń niezrobionych. O, tu coś jest. O, jeszcze sporo. Nie będzie obrażenia krytyczne. Skąd mam niby tyle punktów? Dostałem dwa poziomy w górę aż? Wydaje się, że chyba tak. Bo wcześniej przypominam sobie, że chyba resztę wydałem punktów. Tutaj jest już chyba w porządku to zrobione. Pozyskaj też. No dobra, więc mogę akurat sobie tak normalnie porozdawać. trzysta siedemdziesiąty poziom, no i mamy Gloucestershire. E, rozpoczniemy kolejną misję, czyli zagadki, wskazówki dopiero w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Następnego odcinka.